Cześć. Dzisiaj będzie o tym, że zawsze warto zachować optymizm. Zapraszam. Witam Was, moi drodzy. 2 listopada 2022 roku i dzisiaj w codziennych refleksjach możemy przeczytać tekst o tym samym tytule zresztą: Zachowaj optymizm. Inne kroki pozwalają nam utrzymać trzeźwość i nieźle funkcjonować, jednak krok 11 pozwala nam wzrastać i rozwijać się. Trzeźwiejącemu alkoholikowi dużo łatwiej jest optymistycznie patrzeć na życie. Optymizm jest naturalnym efektem mojej rosnącej stopniowo umiejętności jak najlepszego wykorzystywania każdej sytuacji. Zamiast doszukiwać się w niej tego, co najgorsze. Im dłużej nie piję, tym jaśniejszy staje się mój umysł, przez co coraz wyraźniej widzę rzeczywistość, a to pozwala mi działać racjonalnie i planowo. Tutaj jeszcze tekst idzie dalej, ale kochani, ja osobiście z natury jestem dość optymistyczny i myślę, że to się sprawdza. Tylko teraz tutaj możemy myśleć o czym innym, kiedy mówimy pesymista, optymista, realista. Najbezpieczniejsze i moje doświadczenie mi mówi, że najlepsze efekty przynosi, kiedy jesteśmy optymistycznie nastawionym realistą. Bo teraz tak, optymizm może nam się kojarzyć z jakimiś różowymi okularami. Nie, to nie jest optymizm, to jest niedojrzałość i oszukiwanie samego siebie. Jakiekolwiek okulary, one powodują zniekształcenie obrazu rzeczywistości, a jeżeli widzimy niewyraźnie, to też niewyraźnie w niewyraźnym kierunku idziemy i nie do końca możemy sobie z pewnymi rzeczami poradzić. No kochani, to jest proste. Jeżeli mamy jakieś problemy zdrowotne, wynikające, ale nie z jakiejś genetyki czy z czegoś, czy z wypadku, a wynikające zwyczajnie z mojego zaniedbania się, czy jeżeli mam problemy finansowe, czyli jeżeli mam jakieś inne problemy, no to niestety jest to wynik tego, że w sposób niewyraźny widziałem rzeczywistość, którą sam tworzę. I jakby prawo przyczyny i skutku doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem obecnie. Pesymista z kolei, on będzie zawsze, wiecie co, dla mnie pesymista to jest osoba, która narzeka i nic nie zmienia. Nie dostrzega pięknych chwil, nie dostrzega możliwości. W niedzielę mieliśmy film na temat tego, jak wykorzystać kryzys i ja uważam, że pesymista nie będzie umiał wyciągnąć odpowiednich wniosków z trudnych sytuacji. Po prostu. Realista zawsze twardo stąpa po ziemi. Zawsze stara się patrzeć w sposób jakiś taki konkretny, wiecie, który pozwoli mu działać. Realista przede wszystkim też moim zdaniem przebywa w tu i teraz. I to jest mega super postawa, która jak najbardziej jest najbardziej chyba pożądana w życiu. Ale uważam, że realista, który Jest też optymistą. Cechuje się tym, że poza tym, że patrzy twardo na rzeczywistość, twardo stąpa po ziemi, dostrzega wszystko, czy niemal wszystko takim, jakim jest, to jeżeli jest zabarwiony optymistycznie co nieco, to przyszłość widzi w ciekawych, entuzjastycznych barwach. A to go bardzo motywuje do działania, bo jeżeli być tylko realistą, to mam trochę wrażenie, że realista tylko zawsze by odpowiadał na to, co mu życie poda. A realista, który jest zabarwiony optymistycznie, on sięga po swoje plany, po swoje cele, również w przyszłość, z właśnie takim realistycznym patrzeniem na to, co w danej chwili ma robić. Dlatego uważam, kochani, że to jest najlepsza możliwa postawa, czyli bycie optymistycznym realistą. Dajcie znać w komentarzach, jak wy rozumiecie to, kto jest pesymistą, kto jest optymistą, kto jest realistą, albo siebie ulokujcie, gdzie w tym miejscu siebie widzicie. Tymczasem do zobaczenia jutro. Pozdrawiam cieplutko. Cześć.